Jesteśmy. Chyba jesteśmy. Dzień dobry, kochane. Witam Was bardzo serdecznie. Dziś trochę inaczej, bez StreamYarda, bez takiego narzędzia zewnętrznego, z którego zazwyczaj korzystam. Dziś przychodzę na żywo tak po prostu przez, przez Facebooka i zobaczymy, czy to będzie lepiej działało, czy przyjdziecie, czy się stawicie, czy będę tutaj sama, czy może ktoś będzie. Kochane, dziś poniedziałkowy kopniak w dobrym stylu już dziewięćdziesiąty ósmy raz. To jest po prostu nie do uwierzenia, kiedy to zleciało. Nie wiem, kiedy to zleciało, ale stawiam się i to stawianie dla mnie też ma ogromny sens, ogromne znaczenie, bo stawiam się dla siebie, a jak stawiam się dla siebie, to stawiam się też wtedy dla innych. Dzień dobry, kochane, witam Was bardzo serdecznie. Poczekam sobie chwilę, zobaczę, czy wszystko działa, czy mi tutaj nic nie zakłóca. Ja też Cię pozdrawiam, Dorotko, serdecznie, kochana. Dzisiaj będę przedstawiała nowości w sklepie. Jak być szczęśliwą kobietą, to już widziałaś, wiem, że Ci się bardzo podobały, więc pokażę je jeszcze dla osób, które nie widziały, które, które jeszcze nie dostały tej informacji od samego początku, jak one są pakowane, jakie są prześliczne, jakie są wartościowe, jakie są wyjątkowe. No właśnie, ale dlaczego tak jest, to za chwileczkę o tym wszystkim opowiem. Kochane, tylko poczekam sobie. Zobaczę, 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 czy jesteście. Czy wszystko działa? Cześć Madziu, cześć kochana, widzę, że działa. Już sobie patrzę, o. Super, super kochane. Dobrze, to ja zaczynam, bo już mamy kilka minut, tak? Dwie minutki po, po trzy minutki po dziesiątej. O dziesiątej zawsze się spotykamy. Kiedy będzie następny kurs, kochana? Który, powiedz, który kurs? Stylowy kurs online, Odkryj styl swojej duszy. Będzie na wiosnę, być może w okolicach luty, marzec, jeszcze nie wiemy, zobaczymy. Jeżeli pytasz o kurs dla stylistów w mojej szkole New Style Academy, to ten kurs będzie się odbywał, już mamy nawet datę, dwudziestego czwartego dwudziestego piątego marca w Warszawie. To jest kurs stacjonarny dla przyszłych stylistek. Także nie wiem, Dorotko, o który pytasz, ale o obydwu opowiedziałam. Kiedy, kiedy planujemy, że one będą. O! Dobrze, widzę, że wszystko działa. Dobrze, kochane, to ja się śpieszę, bo wiecie, jak to z tym Facebookiem, albo mnie wyrzuci, albo przerwie, albo zacznie zacinać to, co mówię, więc witaj Madziu, witaj kochana, bardzo się cieszę, że jesteś. Jakie piękne zdjęcie, po prostu królowa, królowa życia.
Kochane, poniedziałkowy kopniak w dobrym stylu, dziewięćdziesiąty ósmy raz. Ja nazywam się Justyna Krawczyk. Jeżeli ktoś tu jest pierwszy raz, to dajcie znać. Dla tych osób, które są tutaj pierwszy raz, to ja dziewięć lat temu już stworzyłam firmę w dwa tysiące dwunastym roku, Jak być szczęśliwą kobietą, ponieważ sama tego szczęścia poszukiwałam i, i sama je chciałam odnaleźć, odnalazłam, ale tutaj robota do zrobienia i praca w tym temacie cały czas jest, tak wiecie, jak w ogrodzie. To nie wystarczy raz zasadzić pięknych kwiatków, po prostu skosić trawy i tam, wiecie, podlać, tylko to cały czas to podlewanie musi, musi, musi być. Natomiast te wszystkie zmiany zaczęły się od tego, że po prostu z całego tego mojego pięknego ogrodu powyrywałam wszystkie chwasty, wszystko to, co było nieprawdziwe. Powyrywałam również sztuczne kwiatki, które też tam zalegały i zaczęłam od samego początku, od użyźniania ziemi, od sadzenia nowych wartości, od kreowania nowego życia, od niestety rozwodu i, da, i, i takiego dania sobie szansy na to, żeby stworzyć nowe życie, nowy związek, nową relację, nową miłość i prawdziwą i ogromną miłość, po to, żeby stworzyć rodzinę, po to, żeby się wyprowadzić, bo miałam dosyć wielkiego miasta i tutaj właśnie pod, pod Warszawą, e, Boże, przez okna widać, nie wiem czy widać, e, tą ciszę i tą zieleń, żeby tutaj e, odkryć ukojenie i właśnie to ciszę, tę ciszę, która jest bardzo potrzebna do tego, żeby, żeby, żeby wsłuchać się w siebie. I właśnie również te zmiany dotyczyły mojego zawodowego życia, ponieważ dzień dobry Aniu, dzień dobry kochana, bardzo często mówimy, że praca to tylko praca i należy się nauczyć, jak, jak o niej zapominać, odcinać się. Ja tego nigdy nie potrafiłam i dzisiaj wiem, że nawet nie chcę potrafić, bo praca to moje życie. Jeżeli jesteśmy w pracy od poniedziałku do piątku przez przynajmniej sześć, osiem, a czasem dwanaście <laughs> godzin dziennie, to nie jest tylko praca, kochane, to jest, to jest nasze życie. Więc te wszystkie turbulencje, jak być szczęśliwą kobietą, doprowadziły mnie do tego, że dziś po tych dziewięciu latach mogę powiedzieć, że jestem absolutnie szczęśliwą kobietą. Zaczęłam nowe życie, zaczęłam żyć po swojemu, słuchać głosu swojego serca, natomiast, kochane, zawsze podkreślam i mówię o tym szczerze, że to nie znaczy, że życie mnie omija. To tak jak w każdej rodzinie, w każdym domu również zdarzają się i wymagające, i trudne sytuacje, i turbulencje, i choroby. Życie mnie po prostu nie omija. Natomiast tak, dzisiaj mogę powiedzieć, że absolutnie tak, wiecie, nie powierzchownie, ale bardzo, bardzo, bardzo głęboko w środku jestem, odkryłam to szczęście, czym ono jest. Jestem szczęśliwą kobietą i cały czas stawiam się do tej pracy, bo wiem, że to jest, to jest, to jest ogromna odpowiedzialność i ogromna praca, którą, którą po prostu wykonuję każdego dnia. Stawiam się, kochane, do tego życia mm, lepszego. Dobrze, dziś taki poniedziałek troszeczkę inny, ponieważ pytacie mnie o nowości w sklepie. Ja już mówiłam o tych nowościach, ale przyszłam pokazać w ogóle, jak to wygląda, kochane, jak wygląda taka paczka, która przychodzi z nowościami do Was. Wiecie, że zbliża się Mikołaj, zbliżają się święta, więc są tutaj w moim sklepie, Jak być szczęśliwą kobietą, łamane na sklep. Tutaj na górze macie w linku, kochane, również na hasło Mikołaj dwa tysiące dwadzieścia jeden dostajecie na cokolwiek, co zamówicie. Darmową dostawę tylko do trzynastego grudnia, także jeżeli potrzebujecie książeczek, cudownych książek dla kobiet, dla mamy, dla przyjaciółki, dla siostry, dla siebie, to zamawiajcie. Jest książka Jak być szczęśliwą kobietą piętnaście kroków, czyli moja historia i to, jak to się stało, że jestem tu, gdzie jestem, oraz jak jedna mała zmiana może odmienić Twoje życie. No właśnie, jak to od tej jednej małej zmiany często się wszystko zaczyna. Oraz książeczka dla, <laughs> książeczka dla dzieci i dorosłych. Um, Jak być szczęśliwą myszką, to z takim apelem. Jutro mam taki post, wiecie, bardzo emocjonalny i emocjonujący do pokazania Wam, ale dzisiaj Wam powiem, że to jest książka z takim przekazem do rodziców trudnych dzieci, trudnych z A D H D, z zespołem Aspergera, z dysleksją, z jakimkolwiek taką odmiennością, z jakąkolwiek odmiennością, którą często nazywamy dysfunkcją, kochane. To jest książka, która pokazuje, że jesteśmy różni, ale to, że jesteśmy różni, to nie znaczy, że jesteśmy gorsi i że w, ca- w ta- całej tej różnorodności, tej odmienności, czy to jest A D H D, czy to jest dysleksja, czy to jest zespół Aspergera, w tym, co my bardzo często wrzucamy do jednego koszyka pod tytułem e, mam trudne dziecko i po prostu nie wiem, jak to się stało, że mi się takie przytrafiło, właśnie można odnaleźć cud i niesamowitą moc i w ogóle, wiecie, kochane, po prostu tą odmienność, która spowodowała, że ja napisałam o tę książkę z przekazem dla dzieci, żeby się nie czuły gorsze, ale również z przekazem do rodziców, żeby w taki sposób nie traktowały swoich dzieci, kochane, bo ja tak potraktowałam swoje dziecko i zapłaciłam za to bardzo wysoką cenę. Po prostu to była, wiecie, to była ślepa uliczka, to był ogromny błąd, to było głębokie zapomnienie, ale na szczęście, kochane, się obudziłam i w tej książce wszystko napisałam, to, co jest do odkrycia dla dzieciaczków, ale również do odkrycia dla rodziców, kochane, dla rodziców. Dla rodziców. To jest niesamowita, bardzo taka szczera, jak zwykle u mnie, opowieść o tym, no właśnie, jak byliśmy w czarnej dziurze, a jak się wróciliśmy, nawróciliśmy i zaczęło się nasze życie zupełnie inaczej układać, kochane. Także to książki, ale jeżeli chodzi o nowości, to dzisiaj zaproponuję, nie zaproponuję, tylko pokażę Wam taki zestaw. Ten zestaw nazywa się Lulu, zestaw dla kobiet, który, ze, który Boże, jakoś mi się dzisiaj plącze język, kochane, który ma w sobie trzy produkty, cudowne produkty, bardzo po prostu takie wyjątkowe i niesamowite i wartościowe, i możecie po prostu taki zestaw sobie zamówić i w zestawie zawsze jest taniej, a taki zestaw jak on wygląda. Jak wiecie, że to jest paczka, która przyszła od, ode mnie, to już Wam pokazuję.
To jest paczka dosyć duża, kochane, i do, do, dosyć pojemna, ale ona tak solidnie przychodzi zapakowana po to, żeby się nic nie zniszczyło, żeby wszystko przyszło tak, jak powinno przyjść, czyli pięknie zapakowane, zadbane, po prostu wiecie, ja kocham pakować prezenty, kocham, żeby to było takie przecudne, dopracowane. Nie wiem, czy widziałyście film a, Praktykant. Ja kocham ten film. I tam jest Anne Hathaway gra, która prowadzi swoją firmę wysyłkową, zresztą stylową, modową, z ubraniami. I ona pewnego dnia wpada do magazynu i sprawdza, jak te wszystkie paczuszki, które wychodzą do klientów, są zapakowane. I ona tam mówi takie piękne słowa, żeby sprawić, że, że, że klientka, która odbiera swoją paczkę, otwiera swoją paczkę, żeby czuła, że to jest po prostu najpiękniejszy na świecie prezent. Więc kochane, idąc za Anne Hathaway, ja po prostu uwielbiam takie, wiecie, takie, takie drobiazgi, takie drobniostki, takie doprecyzowanie, takie pachnące na przykład pióreczka, które znajdziecie od razu, one wylatują po otwarciu takiej paczuszki. One są pachnące, one są śliczne, one są jako dodatek, ale jako pierwsze, kochane, otworzę, co jest w takim zestawie z nowości, też zapakowane bardzo skrzętnie i w pudełko, i w taką folię, która zabezpiecza dodatkowo produkt. To jest absolutna nowość. To jest poduszka umiluszka, kochane. To jest poduszka umiluszka, która wygląda tak, która z tyłu ma, o, takie siedzisko dla kota, dla pieska, albo po prostu możemy ją wziąć w podróż i to będzie nasza poduszeczka, ale ta poduszka to nie jest zwykła poduszka, kochane, taka poduszka, wiecie, na której się śpi czy leży. To jest poduszka umiluszka, dzięki której jak ją rozłożymy, zobaczcie, ona jest składana tutaj, o, więc jest naprawdę jest bardzo milutka, bardzo taka przyjemna w dotyku, bardzo pięknie wykonana. To jest poduszka umiluszka, dzięki której czytanie książki czy oglądanie filmu, nie wiem, na iPadzie będzie zdecydowanie łatwiejsze. Ja zawsze miałam taki problem, że jak się kładłam do łóżka, to nie wiedziałam, jak tą poduszkę, tu mi ręce bolą, jak ją, jak ją nie poduszkę, tylko książkę um, ułożyć, więc y, powstała taka poduszka umiluszka, która po rozłożeniu stanowi taką podstawkę. Ja teraz wezmę książkę, kochana, jakąkolwiek, o, która stanowi podstawkę na książkę. Działa to tak, zobaczcie, kochane, o, ona z tej strony wygląda tak, z tej strony wygląda w ten sposób, jest w trzech różnych kolorach, jest śliczna, możemy sobie tutaj położyć czy długopis, czy okulary do czytania i możemy czytać książkę w łóżku, na kanapie, po prostu przy stole, gdzie tu, kochane, możemy po prostu sobie położyć tę książkę. Później możemy złożyć tę poduszkę umiluszkę, tak się nazywa, poduszka umiluszka, kochane, poduszka umiluszka.
i po prostu zabrać ze sobą w podróż albo wykorzystać do czegoś innego. Ona jest w trzech kolorach, jest właśnie w takim cudownym bordo, bordo takim, no, takiej nasyconej bardzo mocno czerwieni. Jest też, kochane, w takim ciepłym beżu i jest również w chłodnej szarości. Wiecie, to wszystko, ja pracuję jako style coach, czyli stylista z trenerem rozwoju osobistego w jednym, więc dla mnie te kolory mają ogromne znaczenie, więc jeżeli na przykład jesteś chłodnym typem kolorystycznym, to możesz zamówić szarą, ona jest w chłodnej szarości. Jeżeli jesteś ciepłym typem kolorystycznym, to możesz zamówić beżową, ona jest w takim ciepłym, cudownym po prostu odcieniu. Gdzieś tam, aby moja Nataszka już z niej korzysta, to później, kochane, Wam wrzucę. Bordo, myślę, że to jest dla takich mega odważnych i energicznych kobiet. Więc w tym zestawie jest poduszka umiluszka. Okej. Dobra. Ale to nie wszystko. Zestaw Lulu, czyli zestaw dla kobiet. Dobra, te papiery już wrzucam. Co my tutaj mamy? Później kolejna rzecz w zestawie to jest, cześć Basiu, cześć kochane, to jest pięknie zapakowana również książka i to jest jedna z moich książek autorstwa Justyny Krawczyk, kochane, którą tutaj widzicie. To jest książka albo Jak być szczęśliwą kobietą, albo Jak jedna mała zmiana może odmienić Twoje życie. To jest akurat książka Jak jedna mała zmiana może odmienić Twoje życie. Możecie, komponując zestaw, nie tylko wybrać kolor poduszki, czyli albo bordowy, albo szary, albo beżowy, ale możecie wybrać też, którą książkę chcecie mieć w zestawie. Czy tę, czy Jak być szczęśliwą kobietą piętnaście kroków. Ale to znowu cały czas nie wszystko, bo mamy jeszcze w zestawie jeden ślicznie zapakowany pakupe-, pa-, pakuneczek. I tutaj, kochane, już otwieram, mamy maleńkie pudełeczko, które po opróżnieniu może służyć na pudełeczko na przykład na biżuterię. No tutaj już największe, najważniejsze przekazy, kochane, po prostu będą zawsze i wszędzie. Ja otwieram ten pakuneczek i w środku znajdziecie dwanaście różnych zakładeczek z różnymi napisami. Zakładeczki, które są zakładkami do książek po to, żeby zaznaczyć ważną część w książce, żeby zaznaczyć to, o czym nigdy nie chcemy zapominać. One mogą być również w języku angielskim, ja Wam tutaj pokażę, bo być może ja czasami, wiecie, niektóre słowa brzmią dużo lepiej w języku angielskim, możecie zamówić po prostu w innym języku, tam też tę opcję wybieracie, a jak wybieracie dla dzieci, to w ogóle tam to jest inny zestaw, to jest wtedy zestaw Lulu Love, to wtedy pojawiają się takie cudne zakładeczki też dla dzieci i książka, o której mówiłam, kochane, po prostu dla dzieci i dla dorosłych. I tutaj jeszcze w tym zestawie, w tym pudełeczku z, z tymi Zakładeczkami jest również maleńki marker. Nie wiem jak Wy, ja uwielbiam zaznaczać w książce, co to jest dla mnie ważne, czyli nie tylko mogę sobie zaznaczyć, no zakładeczka, zaraz poczekajcie, Zakład, stronę, tak? Jest ich dwanaście w pudełku, więc mogę sobie zaznaczyć najważniejszych dwanaście na przykład punktów w książce. Mogę sobie, o, słuchaj siebie, proszę bardzo. Mogę sobie w taki sposób zaznaczyć, tak? I tutaj z góry od razu wiadomo, gdzie mam, gdzie mam i co zaznaczone, ale jeżeli okazuje się, że na przykład część postanowiłam czerpać radość z tego, gdzie byłam i nie zwracać uwagi na resztę niedogodności. Chciałam absolutnie oddać się spełniającemu się marzeniu i zaakceptować fakt, że nawet w tak bajkowym miejscu nie wszystko jest idealne. Jeżeli na przykład chcecie zaznaczyć ten fragment, ten fragment bądź jakiś cytat, to po prostu bierzecie taki maleńki marker i zaznaczacie. Ja tak robię zawsze, to jest po prostu coś, co, co bardzo mi pomaga, więc pomyślałam, że również dla Was będzie to bardzo przyjemne. W każdej z książek, kochane, znajdziecie mnóstwo wspaniałych inspiracji, cytatów, opowieści z życia wziętych, którymi się dzielę. Niektóre są, niektóre są po prostu trudne, kochane, jak to w życiu bywa, ale też pokazuję właśnie, w jaki sposób można przejść przemianę, nie tylko tę zewnętrzną, odkryć swój styl, ale przede wszystkim tę przemianę wewnętrzną, jak stać się z kobiety niewierzącej w siebie, nie lubiącej siebie, nie kochającej siebie, z prowadzącej nieszczęśliwe, jakieś dziwne czyjeś życie, pisane, napisany scenariusz przez kogoś innego, do kobiety, która lubi siebie, nawet kocha siebie, chociaż to jest cały czas nie lada wyzwanie, i która prowadzi życie w zgodzie ze sobą, która prowadzi życie, które jej się podoba, która kocha swoje życie, kreuje je po swojemu, tworzy, inspiruje i stawia się do życia, mimo że to życie, kochane, mnie też czasem nie oszczędza. Także takie są nowości. Tutaj na górze wrzuciłam do Was, dla Was link do sklepu. Pamiętajcie, że na hasło Mikołaj, Mikołaj dwa tysiące dwadzieścia jeden do trzynastego grudnia otrzymujecie darmową dostawę. Bez względu na to, czy zamówicie jeden zestaw, dziesięć zestawów, jedną książkę, sto książek, zawsze ta dostawa będzie darmowa. Także kochane, to wszystko, jeżeli chodzi o nowości. Myślę, że to jest to, co chciałam Wam pokazać. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to piszcie, kochane, ja uciekam. Życzę Wam cudownego dnia. Dziękuję za wszelkie komentarze, udostępnienia, lajkowanie, bo dzięki temu nasza społeczność cały czas się rozwija, moja firma też się rozwija. Mogę dzięki Wam również robić to, co kocham. Także z całego serca dziękuję Wam za to i do zobaczenia już w poniedziałkowym Kopniaku w dobrym stylu za tydzień o godzinie dziesiątej.